Serdecznie zapraszamy wszystkich pielgrzymów do udziału w tegorocznym Święcie Miłosierdzia. Miłosierdzie źródłem nadziei. Takie hasło towarzyszy przeżywaniu Niedzieli Miłosierdzia Bożego w roku jubileuszowym 2025. W tym roku będziemy w sposób szczególny dziękować za 25-lecie kanonizacji siostry Faustyny Kowalskiej, jak również za 25-lecie ustanowienia Święta Miłosierdzia dla całego Kościoła Powszechnego. Również to nasze świętowanie połączymy z dziękczynieniem za dar życia i pontyfikatu papieża Franciszka. W czasie tegorocznego Święta Miłosierdzia główna msza święta o godzinie 10 przy ołtarzu polowym, sprawowana przez księdza arcybiskupa Marka Jędraszewskiego, metropolitę krakowskiego. W czasie tej mszy świętej zostanie poświęcony kolejny dzwon nadziei. Tym razem trafi on do dalekiego Peru, do diecezji Huacho, Sanktuarium Bożego Miłosierdzia w Medio Mundo. Świętowanie rozpoczniemy od mszy świętej wigilijnej, która będzie odprawiona w sobotę o godzinie 20. O północy ksiądz biskup Janusz Mastalski odprawi mszę świętą. Potem o godzinie 6 będzie przewodniczył mszy świętej ksiądz Tomasz Szopa, kustosz Sanktuarium Świętego Jana Pawła II. O godzinie 8 ksiądz Jacek Moskal, wicerektor Wyższego Seminarium Duchownego. O godzinie 12:30 spotkamy się z pielgrzymami z diecezji bielsko-żywieckiej. Przybędzie z nimi biskup Roman Pindel, biskup bielsko-żywiecki. O godzinie 15 uroczysta godzina Miłosierdzia w Bazylice. Potem o 16 przy ołtarzu polowym msza święta pod przewodnictwem księdza biskupa Jana Zająca, honorowego kustosza Sanktuarium Bożego Miłosierdzia. O godzinie 18 msza święta z udziałem młodzieży, której będzie przewodniczył ksiądz biskup Robert Chrząszcz. O godzinie 19 w kaplicy przy grobie siostry Faustyny, przy Jezusie Miłosiernym, msza święta, której będzie przewodniczył ksiądz Grzegorz Zembroń, prowincjał misjonarzy saletynów. A nasze świętowanie zwieńczymy koncertem Misericordias Domini w wykonaniu chóru Musica Ex Anima w Bazylice. Serdecznie zapraszamy wszystkich do wspólnego świętowania, do korzystania z tych łask, które Pan Jezus przypisał do tego właśnie święta. Miłosierdzie źródłem nadziei. Serdecznie zapraszamy do Łagiewnik.